Rozpoczynamy dzisiaj pierwszy sezon True Survivala. Jest to ulepszona wersja serii Better Survival, która była rok temu na kanale. Zaczynamy z sakwą z emeraldem, mamy realistyczną mechanikę spania, wszystkie wrogie moby są szybsze i silniejsze. Posiadamy pasek nawodnienia, który musimy uzupełniać, by nie umrzeć z braku nawodnienia. Mamy również pasek temperatury, o którym musimy pamiętać, by nie umrzeć z przegrzania albo zamarznięcia. Możemy znaleźć również nowe struktury, takie jak latające balony albo dom wędrownego handlarza i wiele więcej. Mamy także ulepszony end, w którym możemy znaleźć nowe lasy, a także nowe wyspy. A gdyby to było mało, to gram na trybie hardcore, więc jeżeli zginę, to seria się skończy. Dobra, więc znajdujemy się na świecie i jesteśmy sobie na jakimś drzewie, tam mamy sawannę, tu mamy jakieś górki, a tam lata sobie pszczółka. I okej, mamy tutaj jakiś podręcznik. Okej, this datapacks aim to do a few things. Emphasize survival, fill holes in the vanilla game, improve QOL. Okej, czyli welcome to True Survival. Dobra, i tu mamy jakieś, widzę, że wszystkie informacje na temat tego, co znajduje się w tym oto datapacku. I teraz tak, tu mamy healing, okej. Throw a log onto a campfire to heal 3 hearts over 15 seconds. Okej, dobra. Widzę, że tu jest jakiś cały poradnik, więc jak coś, to będziemy oczywiście do tego sobie zaglądać. A tu mamy sakwę z emeraldem, okej. Nie wiem, czy ten emerald mi się jakkolwiek przyda. Dobra, więc tak, możemy sobie zacząć od zebrania oczywiście drewna. Jak też dobrze możecie zauważyć, mamy tutaj pasek nawodnienia i pasek temperatury. I dobra, pierwszą zmianą, która oto znajduje się tutaj w tym datapacku, jest to, że nie możemy zrobić drewnianych przedmiotów. Nie ma drewnianych przedmiotów, są flintowe przedmioty. Czyli jednym słowem musimy sobie znaleźć flint i zdobyć pierwszy flint chociaż na łopatę. Więc tak, tu mamy sobie oczywiście gravel i teraz musimy zdobyć jeden flint. Okej, mamy jeden flint. A, tylko mamy problem, bo z flintu nie da się zrobić łopaty, więc mamy problem, ponieważ potrzebujemy zrobić sobie pierwszy kilof, a do kilofa jest nam potrzebna nić, więc aktualnie nie zrobimy dosłownie nic, więc jedyne, co nam pozostaje, to liczyć, że znajdziemy jakąś wioskę albo jakąś strukturę. I tam mamy pierwszą strukturę. Tylko ciężko się nam będzie do tego balonu dostać, więc jak na razie raczej sobie go pominiemy i spróbujemy znaleźć jakąś wioseczkę, bo niestety bez tego nic nie zdziałamy. Okej, tu mamy jakieś początki dżungli, aczkolwiek no dżungli tu tak typowo nie będzie. Tu mamy ocean i na oceanie jesteśmy w stanie znaleźć ciekawe rzeczy w sumie, więc może byśmy na ten ocean sobie skoczyli? Bo nawet nie musimy na ocean, bo tam już widzę pierwszą strukturę, a raczej kolejną strukturę z tego datapaka, czyli statek. Dokładnie tak, tu jest balon, a tam jest statek. Pierwsze dwie struktury Mamy zlokalizowane. Tam jest kolejny statek. O, i tu są nawet villagerowie, co by się w sumie dobrze składało, bo moglibyśmy sobie na tym statku zostać, a tam mamy wioseczkę. Okej, dobra, bardzo spoko. Jak widzę, ten villager udaje się na jakąś misję zwiadowczą. To może byś nie uciekał, co? Nie pamiętam, od której strony było wejście do tego statku. Chyba nie ma typowego wejścia, więc musimy sobie to wejście ogarnąć. Dobra, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. I tutaj mamy żelazo, proszę bardzo. To nam się w sumie przyda, bo możemy sobie od razu zrobić żelazny kilof i możemy zrobić żelazną łopatę. Tu jest pan Iron Golem, okej. Tu mamy jedzenie. Okej, i czy coś tu jeszcze będzie takiego? Chyba nie, więc okej. Możemy sobie stąd wziąć jeszcze łóżko. Możemy zejść tu w dół, ewentualnie jeszcze tutaj, żeby do mapy dotrzeć, ale mapa widzę, że jest troszkę daleko, więc dobra, my się możemy teraz stąd udać na tamtą wysepkę, tylko zrobilibyśmy sobie jeszcze łódeczkę. Dobra, tam jest kolejny statek, tylko tamten statek będzie pillagerów, tamten chyba też. Niedobrze. Dobra, mamy tu niestety dżunglę, przez co zaczyna tu trochę klatkować. Okej, tu mamy statuę villagera, ale mi najbardziej zależałoby na jakimś jedzeniu z tej wioseczki, co by na pewno się przydało. Dobra, to tam mamy chyba kolejny statek villagerów, więc w sumie spoko. I tutaj mamy zwierzęta, a akurat krowy nam się przydadzą. Dobra, skoczymy sobie spać. No i oczywiście jesteśmy głodni po spaniu, więc jakby no, trzeba sobie zjeść. Przy okazji jest mi zimno, więc musimy udać się na cieplejszy ląd, czyli tutaj. I znikło. Nie widzę niestety nigdzie tutaj miedzi, a miedź by nam się przydała w sumie, bo chcę wam pokazać jedną ciekawą rzecz. Dobra, my się wbijemy tutaj. Możemy się wbić dosłownie gdzieś tutaj. Dobra. I na górę prosto. I po żelazo. Teraz jakby się udało, byśmy sobie zrobili może jakiś crafting. Teraz jakby się udało, to byśmy sobie zrobili siekierkę. Proszę bardzo. I ubijemy sobie golema. Dobra, golemy poubijane. Dzięki temu mamy żelaza więcej. Tu mamy jakieś jedzonko, jakieś buty. A tu kolejną mapę. Okej, obie mapy są niedaleko. Tak więc w którą stronę? Tą? Dokładnie, to będzie tu na wysepce, dobra. Teraz tak, musimy sobie stąd wysiąść. Dobra, i gdzieś tutaj. Dobra, i mamy skrzyneczkę. Okej, więc mamy wszystko, co na razie bym potrzebował. A więc możemy się teraz wrócić tam, w tamto miejsce, co były krowy i ogarniemy sobie pierwszą nową rzecz. Przy okazji trzcinę też zbiorę, bo trzcina też nam się przyda. Dobra, krówki były tutaj. Dobra, i czy my będziemy chcieli w tej wiosce zostawać? No raczej wątpię. Raczej w tej wioseczce nie będziemy sobie zostawać.
bo nie widzę trochę sensu. Nie jest ta wioska jakaś taka duża, że taka fajna. I na dodatek jest tu dżungla. A wiecie, jak jest z płynnością w dżungli. Dobra, tu znajdują się pillagerowie, jak dobrze widzicie, więc ja bym tam wolał na razie nie podjeżdżać, bo może się to dla nas źle skończyć. Dobra, póki co musimy sobie zrobić postój i to taki bardzo szybki postój z dość prostej przyczyny. Musimy sobie pozyskać kobla i musimy sobie ogarnąć butelkę. Dobra, ja się ochłodzę. Dobra, z tego sobie zrobimy jeszcze żelazo, a z tego złoto. Dobra, i kraftujemy sobie butelki, napełniamy i nawadniamy się. Dobra, pięknie. Dobra, tu nam się wszystko przepaliło, a więc teraz możemy się cofnąć do jeszcze jednego statku. Ogarniemy sobie z niego żelazo i albo popłyniemy dalej, albo wrócimy się tam na spał na naszego. Chociaż czy tam było coś ciekawego? No tak niekoniecznie. Ewentualnie tu jakbyś tam cofnąć do tamtych gór, to może by było dość spoko, no. Chociaż wioska by chyba była taka najlepsza. No właśnie nie wiem, teraz nie wiem, czy płynąć dalej, czy może się tam cofnąć. To jest statek... Nie wiem, czy to też nie jest pillagerów. Wydaje mi się, że to też jest pillagerów. A to tam mamy Rainet Portal, więc może sobie skręcimy do Rainet Portalu. Tak, to jest pillagerów z tego, co widzę. Teoretycznie mógłbym podjechać ten statek, ponieważ tam są nici, których bym bardzo, ale to bardzo potrzebował. Nie, to nie jest portal, to jest... Co to jest? Co to kurczę jest? Okej, tu są też nici, co by się dobrze składało w sumie. O, kobłę, o, diamencik nawet tu jest. Dobra, czekaj, bierzemy wszystko, co się nam przyda. Diamencik też oczywiście wezmę, to nam się nie przyda. To sobie wrzucę do sakwy, to sobie wrzucę do sakwy. Dobrze, że tą sakwę akurat mamy. Czekaj, to nie. To bym tu mógł wrzucić do tej sakwy. To, dobra. Git, tego nie biorę w takim razie. I okej. Teraz dzięki temu i dzięki tej jednej nici możemy sobie zrobić flaszkę. Dobra, i napełniamy sobie ją wodą i dzięki temu w każdym momencie mamy wodę. Przy okazji zrobimy sobie żelazny miecz i pozbieramy sobie tutaj nici, bo nici nam się bardzo, ale to bardzo przydadzą. Okej, ja wiem, że tu gdzieś będzie TNT. O, dobrze wiedziałem, że tu będzie TNT. Oj, dobrze. Mam nadzieję, że tu już nigdzie więcej... O, tu jeszcze jest TNT. Czy gdzieś tu będzie jakieś TNT, czy już nie? Chyba już... Oj, jednak jeszcze jest. O, tu jest skrzynka. Okej, okej. Dobra, nic więcej ciekawego tu już nie ma. Nadal nie ufam tym z płytką naciskowym. Więc dobra, pozbierajmy sobie tutaj nici i w sumie skoczmy sobie spać. Oczywiście standardowo rankiem jesteśmy głodni i dostajemy w ogóle absorpcję na 7 minut, więc dość spoko. Ja się teraz wydostanę tu na górę, bo tu jest dość dużo tych oto nici. Znaczy no, nici. Tu jest dużo cobwebów, z których możemy mieć nici. To jest akurat dość spoko. I tych nici mamy już 15. To jest wystarczająca ilość. Tu jest crafting, dobra, nic ciekawego tu już nie ma, więc możemy się stąd ulotnić. I teraz właśnie pytanie, czy my chcemy płynąć tam, czy chcemy się wrócić? W sumie patrząc po stanie naszego konta, moglibyśmy płynąć sobie gdzieś dalej w poszukiwaniu jakichś ciekawych rzeczy. Możemy tak zrobić. A, tu są slimy. Okej. Mogą być jakieś moby. No, słychać tu jakieś moby, więc ja tam na razie nie będę wchodził. Tu mamy kolejny statek z villagerami, a tam mamy kolejny statek taki jak ten wcześniej. Tam jest statek villagerów, tu jest villagerów, normalnie wszystko naraz. Dobra, szczerze tak trochę nie chce mi się płynąć tym oceanem, więc może bym się jednak wrócił, bo tam w sumie były ciekawe góry, tam niedaleko tego Spurs Jungle i może byśmy tam się osiedlili. Teoretycznie przewieźć villagerów tam nie będzie jakoś ciężko, bo będzie ich łatwo wziąć z tego statku i mamy też blisko wioskę, co nam na pewno pomoże. Więc myślę, że to jest bardzo dobra opcja, żebyśmy się tam wrócili i tam faktycznie sobie zamieszkali. O, tu villager kolonizuje świat, proszę bardzo. Dobra, a my sobie dopływamy na wysepkę i ogarnąłbym sobie jeszcze bambusa tutaj, ewentualnie jakby gdzieś w dżungli był, to bym sobie go ogarnął. Okej, widzę bambusa. Dobra, i bambus jest nasz. Dobra, tu mamy naszą wioseczkę, więc zawsze mamy dostęp jeszcze do tutaj wioseczki, więc jakbyśmy potrzebowali jeszcze więcej, nie wiem, villagerów czy coś, to zawsze sobie ich możemy stąd ogarnąć. A my sobie wracamy tam, dokładnie w tamtą stronę, bo tam było to Sparse Jungle i te góry, które w sumie dość spoko się prezentowały, więc czemu by się tam nie osiedlić. Dobra, więc jesteśmy sobie tutaj, tu mamy to Sparse Jungle, a tutaj mamy te góry. Dobra, i w mojej opinii myślę, że gdzieś tutaj będziemy mogli sobie rozbić taki nasz tymczasowy obóz. A więc tak, musimy sobie pozyskać drewno, niech to będzie to dżunglowe. Dobra, zrobimy sobie tu chesta i odłożymy sobie tutaj wszystkie rzeczy. Oprócz oczywiście tutaj wody, bo woda nam się przyda. I przy okazji zrobimy sobie armor. I słyszę też zombiaka. O, proszę bardzo, a propos jeszcze wszystkiego, to jak dobrze słyszeliście, tak, mamy szybsze moby w tej grze, więc no jest bardzo ciekawe. Dobra, tu mamy ziemniaczki, tu mamy bambusy. Bambusy sobie bym tutaj gdzieś zasadził, bo czemu by nie? Farmę ziemniaczków też by wypadało zrobić. Aczkolwiek tak, co my tu mamy? Tu mamy cave'a i mineshafta. Ej, mamy zarąbistego cave'a. Tylko biegnie do mnie speedrun pająk. Dobra. Tu mamy miedź i się zapytacie, czemu tak od początku chciałem zyskać tą miedź. Prostej przyczyny, którą już wam pokazuję. Zamiast drewnianych przedmiotów mamy flintowe przedmioty, dokładnie tak, a zamiast kamiennych mamy miedziane. Dokładnie tak. Dobra, przy okazji zrobimy sobie jeszcze tarczę, bo tarcza by nam się przydała. <gasps> Nie ma tarczy. O, to mamy trochę utrudnione życie. A nie jest tarcza, tylko jakoś trudniej się. Okej. Czyli czekaj, czyli to się nam przyda, plus 4 skóry i drewno i tak.
Jeny, droga ta tarcza. Dobra, przydałoby się też wiaderko jeszcze. I teraz tak, mamy tu gdzieś wodę? No tak niekoniecznie. Więc dobra, rankiem sobie skoczymy po wodę. Przy okazji zbierzemy sobie jeszcze węgiel i oświetlimy sobie teren. I zejdziemy sobie w podziemia. Tylko jeszcze będzie nam potrzebne też drewno. Dobra, tu sobie wszystko stąd wyjąłem. Będziemy sobie mogli przy okazji przepalić jeszcze jedzonko. Przy okazji się napijemy. Dobra, zbieramy sobie wodę i woda. Dobra, to przeróbmy sobie na smoker i przepalmy jedzonko. Dobra, więc niech nam się to tu przepali i będziemy mogli lecieć do jaskini. Weźmiemy sobie ze sobą tego jednego diamencika, bo może nam się później przydać. Dobra, musimy sobie zrobić pochodnie, do których będziemy potrzebować trawę. Okej, mamy pochodnie. A ja sobie tej trawy zbiorę więcej, jakby tam w cave'ie była potrzebna. Dobra, 32 sztuki powinny wystarczyć. Dobra, więc jedzonko mamy, wodę mamy, wszystko mamy, więc spadamy do cave'a. W sumie przydałoby nam się jeszcze coś do leczenia się, a więc musimy sobie ogarnąć dandeliony i zrobimy sobie medicinal powder, dokładnie tak. I teraz to w połączeniu z wodą da nam medicinal ointment. Teraz klikniemy sobie i dzięki temu mamy regenerację. A jeżeli to by nie wystarczyło, to możemy sobie jeszcze ewentualnie zrobić ognisko i ognisko też nam da oczywiście regenerację, tylko musimy sobie pierwsze zebrać drewno. Dobra, więc ognisko i spadamy do cave'ika. Dobra, powiem wam jeszcze tak, że może zanim tam pójdziemy, bo tak, wróciłem się stamtąd, to ogarniemy sobie jeszcze bandaże, bo bandaże nam się przydadzą. Tylko musimy sobie skoczyć do zwierzątek. A mianowicie musimy sobie ogarnąć owieczki i ogarnąć sobie z nich wełnę. Dobra, 11 sztuk wełny powinno nam wystarczyć. I teraz tak, robimy sobie bandaże i mamy 4 bandaże. I przy okazji ogarniemy sobie jeszcze splint. Splint jest to taka rzecz, która jeżeli złamiemy nogę i sobie tego użyjemy, to pozwoli nam później normalnie bez problemu chodzić. Dobra, a więc myślę, że teraz możemy iść tam na dół i pozbierać sobie oczywiście więcej nici, bo jakby nici nam się przydadzą. Przy okazji torcze też nam się przydadzą. Dobra, mamy tu żelazo, oczywiście sobie żelazo też zbieramy i możemy sobie zrobić więcej pochodni. Oraz możemy też pozbierać więcej węgla. Dobra, więc tu jesteśmy w miarę bezpieczni, ponieważ jest tu mniej więcej wszystko oświetlone. Ja oczywiście zbieram sobie nici, aby móc sobie skraftować więcej różnych bandaży w przyszłości. Przy okazji węgiel zbieram, abym mógł sobie oczywiście kraftować pochodnie, czy też później przepalić surowce. Okej, tu mamy spawner.
Więc może ja zablokuję przejście. Dobra, czy mamy tutaj coś ciekawego jeszcze oprócz nici? Dobra, więc mi się wydaje, że na razie nie będziemy dalej zwiedzać tego mineshafta, tylko zaczniemy iść faktycznie w dół. Mamy tu już na przykład redstone i mamy też poziom deep slate'a. Drums, drums in the deep enter the deepest part of Minecraft. Mamy tu diamenty i tam też. Dobra, uchroniliśmy sobie diamenty od spalenia i przy okazji tych diamentów tu trochę jest. Łohoho! Ile tego tu jest? 9 diamentów mam, zarąbiście. A, tu się tworzy jakiś lava cast, więc ja może stąd ucieknę. Dobra, okej. Czy jest tu bezpiecznie? No tak w miarę. Dobra, mamy lapis. Jest tu też więcej diamentów, co akurat dobrze się składa. No i oczywiście też żelazo, które nam się oczywiście przyda. Dobra, tu nic ciekawego nie widzę. No a tu mamy pana szkieleta i pana zombie. Co? Te hopy! Hopy! Nie za szybko? Co jest? Nie wiedziałem, że oni tacy szybcy są. <laughs> Powiem wam tak, nie wiem, czy wybieranie trybu hardcore było najlepszym pomysłem, ale wydaje mi się, że to nie był dobry pomysł. Jak ten szkielet z prędkością światła zaraz będzie do mnie strzelał. Dobra, na całe szczęście nie. Okej, gdzie są te diamenciki? Tu i tu. Dobra, i czy coś tu jeszcze mamy? Dobra, tu mamy takiego safe spota, mi się wydaje. Okej, więc tak, możemy sobie tu zażyć medicinal ointment. Możemy sobie przy okazji zjeść. I okej, dobra. Szczerze wam powiem, że boję się tych cave'ów dość trochę. Naprawdę, jak zobaczyłem te szybkie zombiaki, to nie jest za ciekawe. Dobra, tu nic więcej nie ma, jest tylko redstone. Też nic nie widzę. Tu mamy geodę ametystową, ale raczej geoda ametystowa na aktualną chwilę nie jest nam zbytnio potrzebna. Skąd? Ja mogę na spokojnie wykopać żelazo, Minecraft mogę. Oj, na serio, coś czuję, że to będzie przerąbane. No przynajmniej na sam początek będzie to giga przerąbane. Później na pewno jak ogarniemy sobie jakieś lepsze przedmioty, będzie już łatwiej. O, tu są na przykład, chciałem powiedzieć, normalnej prędkości moby, tak nie jest. A mały to jest jakieś turbo totalne. Okej. Czuję się w miarę bezpiecznie. Nie, w ogóle się nie czuję bezpiecznie. Okej, czy coś tu mamy? Lapis i creepera na horyzoncie. Dobra, mamy tu kolejne creepery. Wybuchnijcie sobie. Pozbyłem się creeperów. Ja mam wrażenie, że resp szkieletów na tych datapakach jest jakiś podkręcony. Dobra, wykopujemy sobie jeszcze tutaj jakieś żelazo. Diamentów sztuk mamy 15. Myślę, że póki co powinno mi to wystarczyć. I raczej myślę, że będę się póki co z tego cave'a wynosił. Bo trochę się boję, że tu zginę zaraz, szczególnie patrząc na to, jak szybkie są te moby. Więc myślę, że będę się z tego cave'ika wynosił i myślę, że w następnym odcinku będziemy mogli się udać do jakiegoś netheru i spróbować co nieco poeksplorować nether. Dobra, więc tak, wykopujemy się na górę. Okej, pękł mi kilo, więc zrobimy sobie od razu diamentowy.
Okej, mamy noc, jest tu tona szkieletów. Ja chcę iść tylko szybko spać. Okej, dobra, spoczko, jest git. Odkładamy wszystko, co zyskaliśmy. Oczywiście te bandaże sobie tu zostawiam. To też. Tak, to sobie możemy wszystko tutaj odłożyć. I okej, możemy sobie zrobić dwa piecyki. Możemy sobie tutaj przepalić żelazo. I teraz tak, ile będzie mączki kostnej? 21 sztuk. Dobrze. To w takim razie udamy się teraz tutaj na górę i spróbujemy sobie znaleźć dandeliony. Ja myślę, że do właśnie zdobywania kwiatków najlepsza by była ta maszynka do kwiatków. I myślę, że w następnym odcinku, jakby się udało, to myślę, że tą maszynkę będziemy sobie mogli ogarnąć, bo w sumie czemu by nie. Jak widzicie, no jest to trochę, jak widzicie, cięższy jakby taki survival, no ta troszeczkę. Na pewno jest o wiele cięższy od Better Survivala, czyli seryjki, którą prowadziłem w zeszłym roku, ale myślę, że i mam nadzieję, że taki format też wam się spodoba. Dobra, przydałoby się tu w ogóle zrobić jakieś nieskończone źródełko. Problem jest tylko jeden, że muszę iść po drugą wodę. Powiem wam tak, mam dość fajny pomysł, jak się tu, że tak powiem, zbudować w tym miejscu. Myślę, że jakąś chatkę będziemy sobie tu mogli zrobić. I no później, wiecie, może jakiś port byśmy tu zrobili czy coś. I don't know, nie wiem, zobaczymy. Na pewno chciałbym sobie też tu jakąś halę z villagerami zrobić i przede wszystkim zrobić tu jakiś taki murek, jakiś płotek fajny, aby tu po prostu moby nie chodziły i oświetlić ten teren. Dobra, nieskończone źródełko mamy, bardzo dobrze. Teraz sobie ogarniemy Medicinal Ointment i mamy 22 sztuki, więc bardzo dobrze się to składa. Tu mamy jeszcze to Death Diary. I tutaj też mamy coś takiego jak healing salvy w healowaniu się. Jest coś takiego jak healing salvy, tylko je musimy znaleźć, ewentualnie kupić. Okej, i tu macie, jak widzicie, leather speed and immunity to creeper slowness, czyli jak mamy leatherową zbroję, tutaj z tego, co widzę, nic nam się nie stanie, jak creeper do nas podejdzie, jakby nie dostaniemy tego slownessu. No ale nie przeżyjemy tego i tak. Chainmail, ok, gold haste. O, w złotej zbroi mamy haste'a, a diamentowa netherite chestplate use more hunger. To logiczne. Fortune and axe will yield increased planks, lumberjack villager sell wood trades, ok. Workbench to assemble, place an item frame on a crafting table. O, właśnie, tu jeszcze było to. Progression. And progression has been integrated with emeralds. There are some way to acquire emeralds like nomads or looting. Progression. Okej. Mob difficulty, ta, to To już wiemy. No i tu mamy jeszcze jakieś różne inne rzeczy. Tu jest całe wiki. Okej. Czy ja będę w stanie zrobić item frame'a? Będę w stanie zrobić item frame'a, bo potrzebujemy sobie tylko zrobić właśnie to. I dajemy sobie to na crafting, tylko czekajcie, o. Crafting, pyk. My zyskujemy oczywiście książkę z powrotem, a tu mamy ten sklepik i tu jak widzicie dwa kelpy i jeden honey bottle dają nam te healing salwy. I te healing salwy są dobre, bo one z tego co wiem się nie stakują niestety, ale są dobre, bo nas instantly healują, więc to też będzie dobre, jeżeli tam otrzymamy jakiś duży damage, to fajnie by było te healing salwy mieć. Tu mamy, jak widzicie, dużo jeszcze różnych rzeczy. Trident, Glided Harm i Dragon Fruit. Dokładnie tak. No jak widzicie, trochę tu rzeczy jest, trochę rzeczy tu możemy ciekawych znaleźć. A to wszystko myślę, że uda nam się no znaleźć, mam nadzieję, w tej serii. Tu sobie damy ognisko i tu proszę bardzo, jak sobie rzucimy to, to możemy się wyhealować. Dokładnie tak. No, więc w takim razie co? To by było na tyle z dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że ten zombie mnie nie zaatakuje. Idź sobie, panie zombie. Ja to tu jeszcze oświetlę na wszelki wypadek. Dobra, no więc co? To by było na tyle z dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że ten odcinek, jak i cała seryjka wam się podoba i cały koncept serii w sumie wam się podoba, że tutaj są połączone 4 datapaki ze sobą, które dodają nam różne ciekawe rzeczy. I mam nadzieję, że oczywiście wam się to wszystko podoba. Wyczekujcie na kolejne odcinki. Już myślę, że widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku z tej seryjki. Dokładnie tak. Więc co, trzymajcie się serdecznie, oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba na kanale, ponieważ lecimy do 100 tysięcy subskrypcji. Trzymajcie się serdecznie, miłego dzionka wszystkim i do zobaczenia w następnych odcinkach. Do usłyszenia już wkrótce i bajo bajo!